Hej, witam serdecznie na szybkiej recenzji z pierwszego odcinka i pierwszym wrażeniu Złej Weganki, nowej miniserii, która pojawiła się wczoraj na Netflixie. Serial ma 4 odcinki w granicach 45-60 minut i opowiada o historii Sarmy, amerykańskiej celebrytki i restauratorki, która ze szczytu spadła na dno. Jak to mówią, dogodzić wszystkim się nie da, ale wkurzyć wszystkich to żaden problem. Tak samo z sukcesem buduje się go latami i mozolnie, ale traci się wszystko w moment. Sarma w 2013 bodajże miała wszystko, świetną restaurację w Pure Food and Wine, gdzie podawała surowe wegańskie jedzenie. Stołowały się u niej wszystkie gwiazdy Hollywoodu, ówczesne Brad Pitt, Baldwinowie, naprawdę masa, masa znanych ludzi. Wydawało się, że Sarma miała wszystko, a tak naprawdę była na skraju bankructwa, czuła się samotna ze swoimi partnerami, no nie nadawała często na tych samych falach, nie umiała być sama i często przez to źle wybierała swoich partnerów życiowych, przez co skończyła jak skończyła. Dokument jest prowadzony z perspektywy samej Sarmy w czasach obecnych, jej współczesnych współpracowników, rodziny i przyjaciół. Od momentu, kiedy zaczynała karierę, weszła na szczyt i kiedy zaczęło się psuć. Generalnie, jeśli podobało Ci się Oszust z Tindera i ta narracja, jak była prowadzona w tamtej serii, to to jest praktycznie 1 do 1, powiedziałbym, prowadzone. No więc jeśli podobał Ci się Oszust, to Ci się spodoba, jeśli nie, to raczej nie odnajdziesz się w Złej Wegance. Generalnie w pierwszym odcinku dowiadujemy się, jak Sarma zbudowała swój, że tak powiem, majątek, swoją restaurację z kolejnymi partnerami budowała to, poznawała się aż do momentu, kiedy poznała niejakiego Shane'a, który był bardzo tajemniczym facetem, podawał się za jakiegoś agenta od tajnych operacji, taki strasznie tajemniczy, starał się być. A co do czego okazuje się, że jest to pan Anthony Strangis, jest notowany w kartotece za podszywanie się pod oficerów policji i tym podobne rzeczy, ma na koncie odsiadkę. No i cóż, od tego momentu wszystko zaczyna się sypać, ale nie będziemy spoilerować. Generalnie noty, jakie seria osiąga na Filmwebie i IMDb, są bardzo podobne, między 5,1 a 5,7. Fanom dokumentów pewnie to się spodoba, nie ma tutaj za dużo, nie wiem, akcji wartkiej, bardziej opowiadanie suche historii.
I to tyle, no powiedziałbym, że 5,5 to jest taka nota, powiedzmy, optymalna po pierwszym odcinku, jaką bym dał. Obejrzę pozostałe 3 i wtedy dam znać, jak wygląda dla mnie nota całej serii. Także trzymajcie się na razie i do zobaczenia jutro w kolejnej szybkiej recenzji na kanale. Trzymajcie się, cześć!